3 dni świętowania i bogaty program atrakcji. Tak w skrócie wyglądały tegoroczne Dni Mrągowa. Święto naszego miasta zaczęło się w piątek 4 lipca, a zakończyło się w niedzielę 6 lipca. Obchody zainaugurowano w Centrum Kultury i Turystyki, gdzie otwarto wystawę malarstwa mrągowianina Jana Żdańca. Po wernisażu odbył się premierowy pokaz filmu Kładka w reżyserii Michała Bartoszewicza. Pierwszy dzień Dni Mrągowa zakończył koncert Renaty Przemyk, który odbył się na placu Unii Europejskiej.
Zamieszka pod naszym dachem. Polubić muszę go, bo jeśli
Sobota upłynęła w Mrągowie pod znakiem koncertów. W amfiteatrze nad jeziorem Czos wystąpiły gwiazdy Rafał Brzozowski i Ewelina Lisowska. Szczególnie pierwszy artysta nawiązał wyjątkowy kontakt z publicznością. Był nawet moment, gdy Rafał Brzozowski śpiewał wśród widowni.
Wielu was jest, cześć! Tutaj w Mrągowie widać was! A to dodaje mi siły, cześć!
Skróty z koncertu Rafała Brzozowskiego będzie można obejrzeć na końcu naszego materiału. W niedzielę mieszkańcy i turyści mogli wziąć udział w średniowiecznym festynie Gotikum i wojewódzkim przeglądzie rękodzieła artystycznego. Swoje prace zaprezentowali regionalni plastycy i rękodzielnicy. Niedzielne świętowanie było także okazją do wręczenia wyróżnień zasłużonym osobom związanym z Mrągowem. Władze miasta statuetką Mrągowiusza wyróżniły Jerzego Tanajewskiego, właściciela firmy Budekstan.
Jestem niezmiernie szczęśliwy i obiecuję, że zostaję dalej w Mrągowie, będę dalej inwestował, będę dalej tutaj wspierał to miasto, tak jak do tej pory.
Tytuł honorowego obywatela miasta trafił do wybitnego rzeźbiarza profesora Adama Myjaka, który był opiekunem artystycznym w projekcie Mrągowo – Wyrzeźbione miasto.
Ja muszę powiedzieć tak, że od 20 lat bywam w Mrągowie i dla mnie najpiękniejsze jest to, że to miasto, szczególnie w ostatnich latach, rzeczywiście pięknieje. Jest coraz nowocześniejsze, coraz bardziej europejskie i rzeczywiście nasyca się taką wspaniałą energią, energią kultury. Bo proszę Państwa, ja wiem, że czy miasto dla ludzi, czy miasto dla kamienia, jak tutaj widziałem taki baner, Dla mnie było to jakieś niepojęte, że można tak myśleć. Właśnie trzeba by mieć umysł z kamienia albo mieć serce w kamieniu, z kamienia, żeby nie dostrzegać to, co się zdarzyło i zdarza w tym mieście.
W niedzielę rozdano także statuetki Niezapominajki. W tym roku odebrali je kierownik Biblioteki Pedagogicznej Anna Wysuwa-Szefler, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy Ewa Kowalska, emerytowana nauczycielka Halina Kononiuk-Rawdanowicz, architekt Jarosław Szarabajko i społecznik Jerzy Cesarz. Swoje wyróżnienia przyznało także Stowarzyszenie Polskich Dzieci Wojny. Natomiast gratulacje z rąk władz miasta za okrągły jubileusz działalności gospodarczej odebrał Jerzy Łuński. Jednym z ostatnich punktów obchodów Dni Mrągowa było odsłonięcie rzeźb w galerii Mrągowo Wyrzeźbione Miasto, których autorami są dr Zbigniew Stanuch i Marika Nowak.
Witam serdecznie wszystkich, cześć, jak się macie? Czasem słyszysz tu coś, jak pukanie do twoich drzwi. Obcy głos podpowiada, musisz teraz gdzieś iść. Kiedy jesteście razem, często kończysz spotkanie, by zniknąć, jakbyś nie miała ze mną wspólnego nic. Świateł nie ma po co liczyć, prawie staję czas sznurem auta. Ciągną po ulicy, tobie się spieszy, mało go masz. Biegnij, uciekaj, jeśli chcesz, szukaj, gdy jest ci źle. Biegnij, czy wiesz już, dokąd jest? Wszystko to za mały świat.